Moda z minionych wieków, stroje jak z obrazów, ręcznie nabijane guziki, aksamit i koronki. A za tym wszystkim niezwykły zawód. Krawiec strojów historycznych. Dziś zabieram Was w miejsce, gdzie każdy detal ma znaczenie, a pasja staje się sposobem na życie. Skąd wziął się pomysł na zajmowanie się strojami historycznymi?
Wzięło się z pasji do historii, którą odziedziczyłem, że tak powiem, po moim ojcu, który mnie edukował w tej kwestii. Potem pewnego razu zobaczyłem, jak rekonstruktorzy, jeszcze tacy w powijakach się zaczęli, że tak powiem, w to bawić i samemu chciałem zacząć przygodę z rekonstrukcją, a że nie miałem pieniędzy, to zacząłem szyć sobie samemu stroje. Okazało się, że to wychodzi całkiem nieźle i też zaczęli po prostu ode mnie moi znajomi, potem już nieznajomi zamawiać ode mnie i jakby stąd to się wzięło. W międzyczasie też podjąłem studia z historii sztuki, które mi umożliwiły po prostu poszerzenie wiedzy na tematy historyczne, na tematy kostiumologiczne, więc już jakby na etapie studiów prowadziłem firmę. No i się edukowałem w tej kwestii, rozwijałem i tak już jestem od kilkunastu lat.
Czy pamiętasz moment, w którym pomyślałeś, krawiectwo to będzie mój zawód?
No był taki moment właśnie gdzieś na studiach, kiedy poczułem, że tą firmę będę chciał prowadzić, gdzie podjąłem inną pracę po to, żeby zarobić po prostu jeszcze na maszyny troszeczkę większe pieniądze. No i potem jak już udało mi się tę maszynę zakupić, zorganizować taką już bardziej profesjonalną pracownię. Po studiach podjąłem jeszcze naukę w zakresie krawiectwa. Zrobiłem szkołę w technikum.
Wiele podejmował Pan takich właśnie edukacyjnych ścieżek związanych z krawiectwem, z historią, czy bardziej jednak ta samodzielna nauka przeważyła?
Krawiectwo akurat i kwestie tego, jak szyć, to było coś, co bardziej czułem jakby tak intuicyjnie, ale ze względu na to, że chciałem, żeby to, co wykonuję, żeby było jak najbardziej profesjonalne, no to wtedy podjąłem właśnie tą naukę związaną z takim krawiectwem już współczesnym, żeby nauczyć się konstrukcji poprawnie. W międzyczasie też zaczęliśmy szyć tutaj z żoną garnitury współczesne, od czego odchodzimy powoli, bo po prostu nie ma na to czasu. Ta historyczna działalność zajmuje dużo więcej czasu i jest dużo bardziej opłacalna dla nas. Jeżeli chodzi o z zakresu takiej wiedzy czysto merytorycznej co do strojów, no to głównie opierałem się na tym, co Zdobyłem na studiach podczas pisania m.in. pracy magisterskiej, czy tam pracy licencjackiej, które dotyczyły właśnie kostiumologii.
Dla kogo szyjesz i z kim współpracujesz?
No, jeżeli chodzi o samą współpracę, no to różnie, bo generalnie współpracujemy też z muzeami, takimi jak na przykład Muzeum Piernika w Toruniu. Też szyjemy dla nich stroje dla animatorów. To nie są takie typowe rekonstrukcje, ale powiedzmy coś w klimacie średniowiecza. Szyjemy na przykład, nie wiem, ostatnio z takich rzeczy, które możemy się pochwalić, to nasze prace się znalazły na wystawie w Muzeum w Malborku Zamkowym, czy w Sztumie, które jest jakby filią Muzeum w Malborku, czy w muzeach w Niemczech, we Francji.
A jakie umiejętności są Twoim zdaniem kluczowe w tym zawodzie?
No to jeżeli chodzi o tą część historyczną, na pewno jest to jakaś dociekliwość i umiejętność posługiwania się źródłami, cierpliwość i dokładność. To jest takie, bo reszty to się można nauczyć tej konstrukcji czy samego szycia, ale jak ktoś jest dokładny i cierpliwy i też dociekliwy, jeżeli chodzi o tą wiedzę historyczną, to jest w stanie zrobić coś, co będzie autentyczne, jakby zgodne z prawidłami rekonstrukcji i tym, jak kiedyś tworzono tą odzież, a też będzie ciekawym i ładnym przedmiotem, nie?
Co daje Ci największą frajdę w pracy, a co bywa trudne?
Największą frajdę, jak klient płaci. <laughs> Już na poważnie to samo to, że się tworzy coś ciekawego i też takim fajnym boosterem dla ego jest w dzisiejszych czasach to, że można się tym podzielić na mediach społecznościowych i to też potem widać, czy coś się podoba, czy nie.
Dla niektórych historia to podręczniki, a dla innych inspiracja do tworzenia rzeczy pięknych i unikalnych. Dzisiejszy bohater pokazuje, że można zbudować zawód na pasji i przenieść się z igłą w czasie. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich historii, subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jaki zawód powinniśmy Wam pokazać w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w Przed Siebie.